Nie wiem jak wy, ale uwielbiam taką porę roku, gdy świeżo co sypnęło śniegiem, a wy macie tylną napędówkę. Idziemy, pojeździmy tym, zobaczymy, co to potrafi. No to tak jak widać, coś to potrafi zimą na tym śniegu. A fluidziaki, przyznam szczerze, że jak na swoją cenę dają radę. Naprawdę dają, dają sobie radę. Ale będzie w garażu mokro. Ja dziękuję. Nie wiem jak u was, ale w Olsztynie, a raczej pod Olsztynem mamy piękną zimę. A Lexus właśnie był testowany, co potrafi w taką pogodę. Jak widać, już teraz napadało. Troszeczkę śniegu zgarnął, przyjął. Przód zaśnieżony. Z tyłu bulwa śniegu wisi. I lecę do środka. Powiem wam co nieco, jak się tym lata zimą. Porównam to sobie do A cztery, czy tam do E dziewięćdziesiąt dwa, do E czterdzieści sześć, które też miałem. Z E czterdzieści sześć spędziłem cztery zimy. I uważam, że zawsze, gdy zaczynało tak padać, jak teraz, to banan się na twarzy pojawiał, brałem kluczyki do E czterdzieści sześć i do fury. Z I S-em będzie chyba tak samo. Nie wiem, ile jeszcze ze mną zostanie, natomiast na chwilę obecną lata się tym bardzo, bardzo Przyjemnie, nawet bym nie powiedział, że zdecydowanie przyjemniej od E czterdzieści sześć, które miałem w manualu, bo tu dzięki temu automatowi moment obrotowy jest bardzo fajnie dawkowany, można fajnie wyczuć tą skrzynię, tyłek zarzuca, no i można też odpiąć wszystkie systemy kontroli trakcji. Jesteśmy w pięknych okolicznościach przyrody, Warmia i Mazury, okolice Stawigudy, Bartąga, Dorotowa. Wsiadam do niego i jadę, coś wam nagram. Warun jest, jak widać, całkiem niesamowity. To już na starcie muszę powiedzieć o I S-ie w automacie. Wszystkie kon-, systemy kontroli trakcji są włączone. Zwykły tryb taki do jazdy na co dzień, do, do jazdy dookoła domu. Natomiast jest jeszcze taki tryb snow. I taka uwaga, w automacie według mnie takim hydraulicznym zdecydowanie łatwiej ruszyć niż manualem. Zobaczcie. Już po puszczeniu hamulca potoczył się idealnie. Żadnego uślizgu. Jest tu uwaga, nie wiem, czy to będzie widać, ale jest tu według mnie dobre kilka centymetrów śniegu, około pięciu. Wyłączmy sobie kontrolę trakcji i bawmy się, i bawmy się dalej. Natomiast ta kontrola trakcji, ona raz się włącza, raz wyłącza. Nie wiem, czy to tak ma w tym I S-ie być. Chyba trzeba ją po prostu dłużej przytrzymać. Wiem, że przytrzymanie w ogóle jej długo powoduje po prostu wyłączenie jej. Natomiast widzicie, już, e, została włączona. Wyłączmy ją zatem całkowicie. Natomiast nie wiem, czy nie robi się tego tylko i wyłącznie po całkowitym zatrzymaniu. No to jak myślałem. Generalnie jest tu tyle różnych możliwości. Tryb manual, e, tryb snow, e, tu mamy tryb sport tak zwany, to samo co w Lexusie I S F. Można to poustawiać sobie dosłownie jak, jak chcecie. Natomiast według mnie zwycięzcą jest tutaj tryb manualny, wyłączone systemy trakcji, czyli pełna Sparta.
No a jak tam u Was? Polatane? Taką mamy kozacką zimę pod Olsztynem. W końcu przyszła i jest przepalony. Jak widać, troszeczkę było polatane, przód ładnie odśnieżony. Z tyłu troszeczkę śniegu. Z tyłu, z przodu, z tyłu jeszcze więcej. Zimowy wojownik w końcu przepalony zimą.